Bajka o dziewczynce, która wypalała 3 paczki dziennie, przez co Kopciuszkiem ją zwano. Osoby: Kopciuszek, umorusany popychadło. Siostra pierwsza brzydka jak 100 diabłów, siostra druga brzydka jak 90 diabłów, macocha brzydka jak 60, stara jak 200, wróżka więcej niż iluzjonistka, książę bogaty, uroda nieistotna, narrator człowiek z dykcją. Kopciuszek jak co dzień była zajęta oddzielaniem maku od popiołu i grochu od kapusty. Poza tym szyła, sprzątała, gotowała. Słowem, była sprawniejsza i ładniejsza od pralki automatycznej, bo miała więcej guziczków. Natomiast siostry Kopciuszka były brzydsze, bo nie miały guziczków, tylko zamki błyskawiczne, przez co nie lubiły Kopciuszka strasznie.
Kopciuszku, ty brudasie! Ty kocmałocho! Ty wsiurze!
Ale jest mi przykro.
5 minut drogi konikiem garbuskiem od chatki Kopciuszka mieszkał książę na zamku. Książę był kawalerem i szukał żony.
Nie ma, nie ma, nigdzie nie ma.
Postanowił więc wydać bal, na który zaprosi wszystkie piękne panny. Siostry Kopciuszka myślały, że są pięknymi pannami, więc zaczęły szykować się na bal. Ale wróćmy do Kopciuszka. Kopciuszek nie mała prawdziwej matki, tylko zastępczą, przez co na imię było jej Macocha. Macocha miała wszystko na hafki, przez co była brzydsza od wszystkich, nie wspominając pralki automatycznej.
Kopciuszku, niech Kopciuszek odprasuje siostrą na bal.
Tak, pani matko?
Nie mów do mnie, pani matko, a jak już mówisz pani matko, to nie mów pani matko, tylko pani matko.
Tak, pani matko! O, ja biedna sierota! Właśnie, sierota! Zapomniała włączyć żelazko!
Kopciuszek, ty ofermo! Ty nie dojdo! Ty ofiaro!
Ale mi jest przykro!
Kopciuszek bardzo się rozpłakała. Płakała, płakała, aż zrobiła się noc. Siostry z macochą były już na balu, a Kopciuszek płakał jakby bardziej. I byłaby się odwodniła na śmierć. Ale co to? Pojawia się wróżka. Chyba dobra.
Płaczesz?
Tak, pani matko.
Milcz, jak do mnie mówisz. Nie mów do mnie matko chrzestno, a jeżeli już mówisz matko chrzestno, to nie mów matko chrzestno, tylko matko chrzestno.
Tak, matko chrzestno.
No. Chcesz iść na bal?
Tak.
To ręce do góry.
Wróżka za pomocą tylko sobie znanych sposobów zmienia brzydką sukienkę Kopciuszka w ładną sukienkę Kopciuszka.
A teraz idź na bal i idź za mąż. A buty też.
O, jakże ci jestem wdzięczna w tym
Tylko pamiętaj, o północy lakier odpadnie.
I pobiegła Kopciuszek na bal w butach, rozluźniając bezwiednie sznurówki, które w krytycznym momencie pękną, co umożliwi wyskoczenie z butów i zmianę stanu cywilnego. Tymczasem na balu...
Czy Kopciuszek już przyszła?
Stop! Nie ta scena, matka z wrednymi córkami, wstań.
Czy matka z wrednymi córkami już przyszła?
Tak, książę.
A tamta wredna z matką i córką?
Tak, książę.
A tamta wredna z córką i matką?
Tak, książę.
To idę spać.
Jeszcze nie!
A która godzina?
Za pięć dwunasta.
A.
Tańczmy, tańczmy szybko, bo mam czasu mało.
A kim jesteś, Kopciuszku?
Ciuszkiem.
No to może wyjdziemy?
A która godzina?
12.
To lecę.
A bucik?
Książę bardzo się zdziwił
Oj.
i poszedł spać. Nazajutrz w domu Kopciuszka jakby się zmieniło.
Kopciuszek, chcesz czekolady?
Chcę.
To se kup!
Ale jest mi przykro.
Tymczasem książę biegał po mieście i przymierzał bucik wszystkim kobietom.
Gdzie są te wszystkie kobiety? No nie ma!
Wpadł do domu Kopciuszka i dalej, że przymierzać bucik. Na macochę za mały. Na pierwszą siostrę za mały. Na drugą siostrę w sam raz.
Czy to twój bucik? Nie.
Ale pasuje.
To weźmy ślub. I wzięli.
Ale jest mi przykro.